Oglądałeś nasz ostatni film z rozbiórki silnika Briggs and Stratton. Dziś uchylę rąbka tajemnicy na temat silnika Husqvarna. Model H S czterysta trzynaście A E. Zacznijmy od tego, skąd się wzięły te silniki. Wszystko zaczęło się od pandemii, gdzie w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego pierwszego firma Briggs and Stratton no nie, do, nie miała możliwości produkcji silników swoich, więc Husqvarna poszła o rozum do głowy i stworzyła własne silniki. Silniki Briggsa są znane od wielu lat. Można powiedzieć, mają miano niezawodnych jednostek. Dlatego dzisiaj zobaczymy sobie, jak jest zbudowany silnik Husqvarna i odkryjemy, czy też nie odbiega od jakości silnika Briggs and Stratton. No to teraz może trochę danych na temat tego silnika. Pojemność skokowa to czterysta trzynaście centymetrów sześciennych. Moment obrotowy na poziomie dwudziestu czterech niutonometrów przy dwóch tysiącach sześciuset obrotów na minutę. Moc wyjściowa nominalna tego silnika to jedenaście i osiem dziesiątych konia. Także teraz przystąpimy do rozebrania silnika. Zdejmiemy górną obudowę, zdejmiemy też miskę, zobaczymy, jak wygląda tam wałek rozrządu, wał, korbowody i wszystko. Odkręcam teraz osłonę wentylatora. A teraz jeszcze sobie zdejmę pompkę paliwa, tak żebym mógł sobie swo-, swobodnie obracać tym silnikiem. Bo jak będziemy zdejmować miskę, to położymy sobie tutaj tak na kole magnesowym go i nam się nic nie powinno ułamać. Jeszcze sobie odkręcimy tu podstawę filtra i to dźwignię ssania. To jest ssanie automatyczne w tym modelu, więc samo się włącza, podczas gdy silnik jest zimny. Jeszcze sobie zdemontuję tutaj wszystkie takie rzeczy, które nam powiedzmy będą przeszkadzać, podczas gdy obrócimy ten silnik, tak żeby nic nie połamać. Tutaj widać różnicę w rozruszniku względem Briggsa. Briggs miał tutaj taki plastikowy bendix, on się często zużywał. Tutaj widzę, że już jest zastosowany metalowy i z tego co widzę, to też jest chyba łożysko jednostronne, także bardzo fajne rozwiązanie. Zanim odkręcę miskę olejową, to pokażę Wam jeszcze taką ciekawostkę, co bardzo mnie też zdziwiło. Mamy tutaj dostęp do pompy olejowej. Wystarczy, że zdejmiemy ten dekielek i pod spodem nam się ukazuje pompa. Także w razie jakiejś tam inspekcji silnika albo jakiejś naprawy, no to możemy sobie zdjąć ten dekielek i zobaczyć, w jakim stanie na przykład jest ta powierzchnia w tej blasze, no bo gdy jest ona wytarta, to automatycznie można powiedzieć, że nam spadnie ciśnienie oleju w silniku.
To co mogę powiedzieć? Na pierwszy rzut oka silnik wygląda zacnie. Co my tutaj widzimy? Wałki z przeciwwagami. W poprzednich konstrukcjach, powiedzmy Briggsa, było takie coś, że była jedna taka przeciwwaga tutaj, która działała. Tu mamy dwa takie wałki. Widać, że wszystko to jest tak ładnie oznaczone, że można sobie to złożyć na znaki. Mamy wałek rozrządu. Wał widać tutaj nawet takie przebarwienie, jak jest zahartowany, więc wygląda na to, że naprawdę tutaj nic nie zostało pominięte. A co najciekawsze, w silnikach Briggsa na przykład była miska olejowa, która miała panewkę, a tutaj mamy łożysko kulkowe normalne. Także no, powiem szczerze, że ciekawe rozwiązanie. Wygląda na to, że silniki te będą bardzo łatwe w serwisowaniu i składaniu ich. To tak jak tutaj mogę zauważyć na początku. Mamy wszędzie poznaczone znakami, tu między tym kółkiem, później mamy między tym kółkiem a tym kółkiem dwa otwory i między wałem a wałkiem rozrządu też jest tutaj znak. Także wszystko jak ustawimy w tej jakby sekwencji, to powinno nam działać bezproblemowo. Ja sobie teraz pozwolę wyjąć wałek rozrządu, zobaczymy jak wygląda, jak jest zbudowany dekompresator w tym silniku, ponieważ no, dekompresator odgrywa bardzo dużą rolę w uruchomieniu silnika, bo pozwala nam na dekompresję cylindra, gdzie wtedy łatwiej ma kręcić rozrusznik. Jak jest uszkodzony dekompresator, to powiem szczerze, że na, nawet na dobrym akumulatorze ciężko jest odpalić silnik taki jednocylindrowy, ponieważ no, jest za duża kompresja, no nie jest tak to obliczone. No tak jak widać, wałek jest cały jakby metalowy, nie ma tej części plastikowej tak jak w Briggsie. Ten dekompresator też jest cały z metalu, tu jest zanitowany, krzywka ładnie chodzi. No powiem szczerze, że rozwiązanie naprawdę przemyślane. Często w silnikach Briggsa pamiętam, jak pękały te dekompresatory i nie można było odpalić silnika, no bo po prostu nie miał siły obrócić rozrusznik. A tutaj widzę, że to jest dosyć wszystko solidne. Co jeszcze tutaj możemy zauważyć? No wszędzie na każdym tej wałku, na, na wale są skośne zęby, co jest no bardzo dużym plusem, bo skośne zęby powodują mniejszy hałas. Kolejna sprawa, jaką tutaj widzę, to jest fajnie zamontowany regulator odśrodkowy. Tutaj widzimy, jak on na przykład pracuje podczas gdy jest za duże obroty, to nam wypycha ten trzpień i naciska tutaj na dźwignię. Dalej ta dźwignia nam reguluje już przepustnicą w gaźniku. I tak to działa, że mamy ustawione powiedzmy na dwa tysiące sześćset obrotów albo tam do trzech tysięcy i ten regulator ma za zadanie utrzymać obroty, gdy wjedziemy na przykład w gęstszą trawę. Także teraz Wam pokazuję, jak to na żywo wszystko działa i wygląda. Szybciej kręcę, to nam wypycha ten trzpień, te przeciwwagi tutaj i dalej naciska, tak jak pokazywałem.
Nawodzik od regulatora i reguluje nam obroty. Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, jest następne łożysko kulkowe już w całym karterze silnika. W silnikach Briggsa, z tego co pamiętam, gdy zatarliśmy, na przykład mieliśmy za mały poziom oleju, silnik się przytarł, to problem polegał na tym, że musimy wymienić cały silnik, no bo jakby główną panewką jest już od razu ten karter. Tutaj można będzie wymienić łożyska i powiedzmy zrobić szlif cylindra, kupić nadwymiar tłok i silnik jest naprawiony. No w Briggsie niestety trzeba było cały korpus zmienić, powierzchnia silnika na przykład była, powierzchnia cylindra była nikasilowa, także jak się zdarł nikasil, no to już było po silniku. Kolejną rzeczą, którą warto pokazać, to jest żeliwna tuleja cylindryczna, czyli nie jest to jak w przypadku tam w niektórych modelach, pamiętam jak był powierzchnia nikasil, nikasilowa, czyli chrom techniczny, gdzie na przykład się zdarła ta powierzchnia, no i można powiedzieć, że silnik był do wymiany. To teraz sobie zdejmijmy pokrywę zaworu, zobaczmy, jak wygląda system sterowania zaworami w tym silniku. No tak jak widać, konstrukcja jest od wielu lat taka sama. Mamy laski popychaczy tutaj, dźwigienki, śruby do regulacji luzów, no i zawory same tutaj, trzonki. Także nic się tutaj nie zmieniło względem jakby starych konstrukcji silników. Cały czas bezzmiennie jest to samo. Sprawdzone rozwiązanie, także nie ma co tutaj tego zmieniać. No podsumowując, jestem mile zaskoczony konstrukcją tego silnika, jakby technologią, która tutaj została wdrożona, czyli na przykład skośne zęby, wałki wy-, wyważające, ułożyskowanie przede wszystkim wału, co bardzo jest, no powiedzmy, tanie później w naprawie, czyli wymiana takiego łożyska, no to nie wiem, koszt takiego łożyska jest około tam siedemdziesiąt, nie wiem, do stu złotych, gdzie no w innych modelach starszych, jakby poprzednikach tych silników, no był problem, gdy przytarł nam się ten silnik na panewce, no to trzeba było wymieniać cały korpus. W dzisiejszym materiale mogliście zobaczyć, jak jest zbudowany taki silnik i według mnie nie odbiega on od poprzedników. Myślę, że nawet jest lepiej zrobiony niż poprzednie modele innych producentów i innych marek. Ja jestem ciekaw Waszej opinii na temat tego silnika. Pamiętajcie o zostawieniu komentarza pod filmem, subskrybujcie nasz kanał, łapka w górę. Z mojej strony to wszystko. Cześć.